Samotność. Na pewno samotność w rozumieniu niechciane zjawisko wynika z tego, co się wydarzyło w dzieciństwie, z doświadczeń być może niedalekiej przyszłości, od kiedy osoba doświadczająca pustki w swoim życiu nie wchodzi w relacje. Ale z ciekawych rzeczy czasami na wierzch objawu wypływa połączenie, które można dostrzec w ustawieniach systemowych z kimś wykluczonym z rodziny, kto z jakiegoś powodu, na przykład śmierci, choroby, bycia z nieprawego łoża, został opuszczony przez rodzinę, oddany, wykluczony, zapomniany. I osoba doświadczająca tego w tak zwanym tu i teraz ma to w swoistej spuściźnie do tego przodka, który w ustawieniach mówimy, pokazuje się, przypomina o sobie w tym objawie. W ustawieniach można pożegnać taką osobę po tym, jak się ją uzna i zacząć żyć swoim życiem.